Dania wszystkich narodów, łączmy się. Zabieram Was dzisiaj w podróż kulinarną do Azji i robimy czebureki. Tak, ćwiczymy czebureki. Przepis ciekawy dlatego, że łączy sobie wszystko. W oryginale to danie robi się w takich wielkich garach, coś typu wok azjatycki, tylko to się nazywa kazan. My takiego czegoś nie mamy, ale już wymyślono pewne sposoby, jak na zwykłej patelni uzyskać ten sam efekt. Zrobicie to, że one będą chrupiące, fajne, takie jak należy. La, la, la. Czebureki oryginalnie robi się z mięsem mielonym, a jeszcze bardziej oryginalnie, taki pierwotny przepis to jest takie mięso, które się tak tnie na takie drobne kawałeczki, takimi tasakami. Teraz jest moda na niejedzenie mięsa, odchodzimy od tego, tak, wolimy bardziej takie wszystko lekkie, dlatego ja te azjatyckie czebureki zaczęłam robić bez mięsa. I tutaj jest kilka możliwości. Ja pokażę takie ulubione nasze, kapustą i kiszoną i grzybami, czyli tak jak się robi polskie pierogi. Oczywiście każde danie takie klasyczne, tam jest 1500 przepisów na to, każdy się wykłóca, który jest bardziej oryginalny, jak należy zrobić ciasto. Ja pokażę moje ulubione. Moje ulubione są takie, żeby ciasto było bardzo takie chrupiące i takie nadmuchane. One, jak zobaczycie z bliska, będą takie bardzo puchate, bardzo dużo pęcherzyków. Tajemnica tego ciasta będzie taka, że po prostu robi się go na wrzątku, na gorącej wodzie zamiast na zimnej. Odnośnie oleju jeszcze powiem kilka słów, ponieważ to danie smaży się na głębokim oleju. Oczywiście dzisiaj wszyscy boimy się tego oleju, bo jest taki niezdrowy, ale wypatrzyłam takie wideo, gdzie pan tłumaczył, że ponieważ ciasto robi się z wody, tak, i mąki, to jak wrzucacie do oleju te pęcherzyki, to nic innego jak ta woda, która odpycha ten olej. I tak naprawdę nie chodzi o to, ile wy tłuszczu nalejecie, czy trochę w patelni, czy dużo, tak, bo nieraz może przestraszyć, że tak dużo tłuszczu i to tam będzie pływać. On wsiąknie go tyle samo. Wrzucacie na głęboki tłuszcz, on się po prostu lepiej, ładniej obsmaży.
Słucham? No chodź do mnie. Będziesz mówił. No już nie? No tak, no. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pomyślałam, że to jest... Pamiętam, jak to słowo powiedziałam pierwszy raz mojej koleżance z Polski, ona się strasznie śmiała. I jeszcze słowo pawarioszka z takich rosyjskich śmieszy. W Polsce też a propos takie są wyrazy, które śmieszą na przykład Rosjan. Macie jakiś taki? <laughs>